więcej streamował. E, Co prawda więcej horrorów, no nie, nie Fortnite'a, a to jest takie oczywiste życzenie.
<laughs>
Byś tam był zadowolony w tej Warszawce ze swojej przeprowadzki, swojej życiowej decyzji, tak to powiem.
Nie, Diables to szef jest totalny. Jeszcze z nim nie widziałem w ogóle.
Może w końcu się pościgamy.
Nie lubię go przez to.
E, No wiesz, to jak jest, no, z tym ściganiem. No, nie chcę ci po prostu przykrości sprawiać.
O.
E,
<laughs> On ma lepszą furę, o ile już ją ma. Ale obiecał, no jak będę miał furę, to Jacob przyjadę. I dalej nie przyjechał. To jest właśnie Diables, nie? Niby ziomek, niby miał przyjechać, a nie przyjechał. Ja pierdzielę, no.
No i co jeszcze mogę ci życzyć? No zdrówka, szczęścia, radości, no nie. No i spokoju! A zarazem szaleństwa! W tej Warszawie w końcu tylko można tam szaleć, no nie? <laughs> Strona.
<laughs> To jest taki boomer.
No nic, do zobaczenia wkrótce, Jacobiku. Trzymaj się cieplutko i jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Jak coś, to ja chcę wygrać te jedne sławki, co tam masz do, do rozdania.
<laughs> Spoko.
Okej? Dzięki, dzięki.
Siemaneczko młody, w dniu twojego święta chciałem ci życzyć spełnienia najskrytszych marzeń, planów, dużo szczęścia,
Oj, Farel. A on mi... Patrzcie, co dostałem w ogóle. Pa... Bo ja powiedziałem chyba dzień przed urodzinami, że bardzo potrzebuję klapek. Zobaczcie, co Farel, jakie mi dał Farel klapki. Farel ma takie śmieszne te... Eee, kroksy i patrzcie to. Tylko wam to obrócę, bo to się obraca. Jacob, tylko macie lustrzane odbicie, więc nie widzicie. Klapki Jacob, no tak god. No, nie wiedziałem, że tak da się zrobić. <laughs> Po prostu był chyba w trzech różnych sklepach, żeby kupić te, te, te. Klapki? No jak się to nazywa? No klapki, no. O.
zdrowia, pomyślności w życiu prywatnym, jak i w pracy, żebyś cały czas był na topie, trendy, żebyś był cały czas dobry w tego Fortnite'cika, żebyś się nigdy nie wypalił, żebyś robił cały czas tak samo dobrą robotę, jak robisz do tej pory.
Ale że Farel tu jest taki miły, a tak to jest dobrze. Gruby.
Chciałem ci jeszcze życzyć dużo miłości, bo chyba tego troszeczkę brakuje, szczęścia i żebyś się otaczał cały czas dobrymi ludźmi i z nimi, nie wiem, stworzył rakietę i poleciał w kosmos to the moon.
A ja go teraz idę zaraz walić na dziurę tam na dole. <laughs>
Także buziaczki jeszcze raz, wszystkiego najlepszego.
To demon.
Mua!
Dzięki.
No cześć Kubuś, siedzę tak od kilkunastu minut i zastanawiam się, co mógłbym ci życzyć, ale tak na dobrą sprawę tak.
Ja Borygiego dobrze widziałem. Tak jest zawsze. Prawdę mówi Paweł.
Mieszkanie masz, samochód masz, yy, zasięgi masz, zdrowy jesteś, wszystko masz, dziewczyny, no dobra, dziewczyny nie masz.
Dziewczyny nie masz. Teraz będzie. <laughs> Wiedziałem.
To yy, chciałbym ci życzyć, żeby znalazł sobie w końcu dobrą dziewczynę, żeby dalej ci się powodziło tak, jak ci się powodzi, yy, dużo zdrówka przede wszystkim i, yy, i co? I to chyba wszystko, yy, co mogę ci życzyć.
Jawor szef.
Yy, bądź sobą i nie zmieniaj się, bo do dzisiaj u ciebie Fortnite'a oglądam i dalej podziwiam, że w tą grę grasz
I dalej podziwiam, że jeszcze wytrzymałeś serducho dla Jawora.
i yy, że yy, jesteś taki super, jaki byłeś.
O! O kurde, ich to kocham.
Witamy pana Kubusia tutaj, naszego drogiego, mm, młodego.
Hejka!
Ja tylko jeszcze powiem. Manojek w dzień urodzin do mnie dzwonił, mówi, tam o jakiejś szesnastej czy osiemnastej mówi, ty dzisiaj masz tu urodziny? Ja mówię, mm. On mówi, na Facebooku mi się oświetliło, powiedz, że masz. Ja mówię, no mam. On mówi, o, to dobrze, bo sześć godzin research robiłem. Sprawdzałem stare filmiki, żeby sprawdzić, czy na pewno ja mówię, spoko, spoko.
Niestety. dwadzieścia lat to poważny wiek. Ja pamiętam, że pomiędzy dwudziestym szóstym rokiem, w którym jestem teraz, a dwudziestym, to nic się kompletnie nie zmieniło, chyba że trochę zgłupiałem i na przykład nie wiem, czy stolicą jest Wilno, ale o tym nie mówmy.
Ja pierdzielę, dwadzieścia lat.
Wszystkiego najlepszego, Kubuś. A wiesz, jak wiele dla nas znaczysz i mimo że dużo czasami nie gadamy, to i tak doceniam bardzo.
No, oni są mega. No.
Na moje wakacje, moje urodziny przyjechałeś, na wakacje mnie zabrałeś w sumie, więc to tyle. Dzięki wielkie, że jesteś. Fajnie się wiedzie. <laughs> Gabi, powiedz coś.
Nie, ich kocham. Oni są tak fajną parą, widzę, boomer, no już trochę jestem boomer. Ale Mano i Gabi, oni są mega, mega ich lubię.
Życzę ci dużo zdrówka, szczęścia, miłości jak najwięcej.
Właśnie, masz już mieszkanie, więc wiesz.
Nie mówcie tego!
Czas na kobietę.
No, kobietę, dzieci, wiesz, jak jest to tak, no
Czemu?
Czas się
to...
Dzieci, mam dwadzieścia lat, nie dwadzieścia sześć jak ty, Manojek. Albo, no nie, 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 nie.
ustatkować, chłopie.
Tak, no, a nie jakieś szaleństwa w głowie. E, więc tak, wszystkiego najlepszego, bo pewnie wytną połowę tego, co powiedzieliśmy.
Jakie szaleństwa w głowie.
Buźka, no.
Nic nie wycięli. Matek!
Siemano Jacob, z okazji dnia twoich dwudziestych urodzin chciałbym życzyć ci wszystkiego najlepszego, przyjacielu drogi.
I ściana ze streama.
Przede wszystkim spełniaj się w tym, co robisz, realizuj swoje pasje i
Matek zawsze robi tak. Tak samo na filmiku jak nagrywaliśmy, też tak zrobił. A? On tą, tą rączkę tak zawsze robi.
się śmiej. Buziaczki.
<laughs> Dzięki, Mateuszek.
Wszystkiego dobrego.
Zony!
Zmiana kodu dwójka z przodu. Nie ma żartów, ale to cały czas jest młody wiek, tak więc wszystkiego dobrego, wariacie, ci życzę. Rozwoju osobistego, dwóch baniek subskrypcji, zdróweczka, bo to jest najważniejsze, żeby też bliscy byli
Ale dojebał życzenia na tym filtrze. Nie, dobra, Maciu. <laughs> Okej, Maciek, szanuję.
zdrowi. No i oczywiście kaseczki, fajnych dupeczek, no i oczywiście fajnych kolegów też.
Piękne.
Pozdrawiam.
Nie ma co do Szajmus.
Siema Kubuś, ja cię witam tutaj ze słonecznych Magdalenek dzisiaj tak okazyjnie.
Smalczyk!
Stwierdziłem, że przyjadę, aby ty złożyć życzonka, aż sobie zasiądę jak szef. Co, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, czego tam
Czekajcie, co on przyjedzie specjalnie gdzieś, żeby złożyć życzenia? Nie wyzywać mi go tutaj.
sobie zapragniesz na dwadzieścia lat. Ja ci powiem, że cztery na trzy głowa to nie jest koksem, ale dobra, to nie ten temat.
Jest trochę kwadratowy łeb.
Nawet pewnie i świecę zrobię na takim fotelu, ale jestem trochę, jak zobaczysz, uszkodzony. No ale co, dużo zdrówka, pomyślności, obyś tam jakąś dziewuszkę znalazł.
Myślałem, że świecę zrobi, ja pierdzielę.
No i co, chyba tyle. Jeszcze jakieś życzenia dostałeś takie bardziej prywatne na P W.
Nie dostałem.
Czemu on kłamie? A, druga sprawa, co w ogóle ma być zafleksowanie się fotelem na życzeniach?
Ale to trzymaj się.
Daniel!
Nara.
Witam Ciebie, Jacob, chciałbym Ci wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo szczęścia, tak w sumie standardowo poleciałem.
Kepcio! A, że Bartuś? I zmontowane ma jeszcze.
Ale chciałbym Ci życzyć y, wytrwałości w tym, co robisz, bo to nie jest takie proste nagrywanie gamingu. No i oczywiście, żebyś nigdy nic nie musiał robić niczego na siłę,
Zajebiste to było, to takie wiecie, on nagrywa gaming. No to nie jest takie proste nagrywanie gamingu, moi drodzy. Szkoda że tylko, że jest ciszej niż pozostali. Muszę go sobie podgłośnić.
żebyś super się bawił w tym, co robisz i żebyś się otaczał prawdziwymi y, przyjaciółmi.
O.
Kubuś, z tej strony Mikołaj, yy, albo Konopski, jak wolisz tam
Konop. A Konop ma taką furę. O! Ma tak god furę teraz. No, podoba mi się strasznie. Ma środeczek. Chciałbym mieć jego środek w swojej furze. Boże kochany. My God.
nazywać. Wszystkiego najlepszego, ale stary jesteś, weź przestań tak szybko rosnąć,
Aha, słyszałem już twoje urodziny. A czajcie, że on jest zero dwa? To jest niesamowite.
bo po prostu ja się czuję jak najmłodsza osoba na tym całym YouTubie i ogółem z tym ładnym za mną niebem, nie wiem, czy go będzie widać w sumie, czekaj, sprawdzę.
No. Widać, ładne niebo, no.
O, widać. Yy, z tym pięknym niebem na tle życzę ci wszystkiego, co sobie zapragniesz. Milion już masz, no to przydałby się jeszcze jeden milion, więc wbijaj.
On dziewiętnaście lat chyba tak. Jest zero dwa.
Yy, życzę ci powodzonka i miłego dnia. Trzymaj się.
Dzięki. Nie, a Konop też jest mega spoko ziomem, bo go poznałem na nagraniach. W ogóle strasznie dziwnie poznałem Konopa, bo ja zaparkowałem i obok zaparkował ziomek w Audi. I wiecie, ja wysiadam, a z tego Audi wysiada mój znajomy, którego poznałem trzy lata temu w Warszawie i on przywiózł Konopa. Ja mówię takie, what the fuck, nie? I nagle Konop wysiada, ja mówię, skąd się znacie? A oni, w sumie to się poznaliśmy dzisiaj o czwartej na dworcu. A ja mówię, co? Więc tak poznałem Konopa. God.
Siemaneczko, Jacob Mordeczko, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Kubiks!
Ja ci tylko życzę tutaj, żebyś dobre popełniał decyzje w życiu, według swojego serduszka.
Jest i Kubula. Dobra, patrzcie decyzję, żebym popełniał.
No i dobrze bawił się w życiu, bo czego tutaj po potrzebne. No i dużo kasy. Tyle w sumie.
<laughs> No i czego tutaj potrzebne?
Trzymaj
No i dużo kasy. Jest i Kubula.
się, wszystkiego jeszcze raz najlepszego. Naura.
<laughs> A to będzie taka pamiątka.
Siemano Jacob, dzisiaj są twoje dwudzieste urodzinki i przede wszystkim chciałbym ci życzyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, spełnienia marzeń, dalszych sukcesów, ale przede wszystkim ja tutaj mam taką tradycję, że lubię sobie pić za czyjeś zdrowie, dlatego twoje zdrowie, Kubuś, się dalej powodziło i powodzonka w życiu, w Fortnite i we wszystkim.
Pablito! Ja chcę rewanż na overpassie z wami. Kuki to jest też szefuncio. Aha. Aha. On to wypije na raz? Wypij na raz. Nie, nie wypiję na raz. Wypiję! No i tyle na raz, widzisz Matę kurczę, a nie. Ja pierdzielę, to jest zawodnik, a to jest max głośności, to nic. A, tutaj mogę, nie, to też jest max. No i klasunia. Dobra, to sobie tak trochę Majka przyciszę, żeby było dobrze.
Wszystkiego najlepszego.
O, nawet go nie ścięło. Jest i gruby.
Yy, dzień dobry.
Gruby zawsze się odchudza jakoś w tej kamerce, nie wiem jak on to robi.
Nie wiem, czy to publicznie, czy prywatnie.
To jest najgorsze.
Ale ja chyba nie musiałem nic nagrywać i ty chyba wiesz, czego ja ci po prostu życzę.
To prawda.
Życzę ci szczęścia przede wszystkim, bo dużo hajsu już masz, widzów już masz, sławę już masz.
To jeszcze w starym domu.
No nie wiem, czego mogę ci życzyć. Życzę ci, żebyś yy, po prostu był takim samym przyjacielem, jak jesteś. I życzę ci naprawdę wszystkiego, wszystkiego dobrego, bo jesteś gościem, który uważam, że zasługuje na to, na wszystko. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć.
<laughs> Na wszystko.
To jest takie straszne.
Dzięki.
Yy, strasznie, no nie wiem, nie wiem, nie wiem totalnie, co mam powiedzieć.
Dzięki, Patryk.
Po prostu dzięki za wszystko i życzę ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego, stary. Piąteczka.
Jacob, słyszałem, że dzisiaj twoje urodzinki, no i z tej okazji chciałem tobie życzyć wszystkiego, co najlepsze.
Smarty!
Oczywiście samych Mustangów, samych Mercedesów w życiu, no może jakiś Ferrarka, może jakiś Porszaczek, coś w ten deseń. E, oczywiście wszystkiego, wszystkiego co najlepsze, samych stabilnych, e, rosnących viewsów e, na YouTubie, chociaż tego tobie akurat nie brakuje.
Dobrze gada?
E, mordo, wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Ja za dobry w składaniu życzeń nie jestem, zresztą jak słychać, ale z serduszka życzę tobie samych sukcesów i szczęścia na co dzień.
<laughs> Ja też, nie, spoko. Alerty muszę wyłączyć, czekajcie. Dziękuję, Smarty.
Siema.
Nie. Siema. Wyłączam alerty jak coś. Dziękuję serdecznie, Tomeczek. Za trzy miesiące.
Ja za dobry w składaniu życzeń nie jestem. Zresztą jak słychać.
Szaku był, no.
Ale z serduszka życzę tobie samych sukcesów i szczęścia na co dzień.
Szaku to jest taki zawodnik. Gigamati. Dzięki, Smarty, szefie.
Nagrywam w poziomie jak wafel jakiś. Siemano, Jacob, byku, życzę ci wszystkiego najlepszego. Życzę ci tego, aby wszystko, co teraz masz, zostało do końca życia przy tobie, czyli przyjaciele, rodzina, pieniądze, żebyś miał to do końca życia, bo są ważne rzeczy, wiadomo, no i zdrowie. Żebyś zdrowia miał jak najwięcej. No i wiadomo, życzę ci, byś w końcu sobie tą miłość życia w końcu znalazł, no bo przyda ci się tam kiedyś. Teraz może nie, ale kiedyś się przyda, także życzę ci tego, abyś sobie ją znalazł. I to chyba w sumie wszystko, byku, chyba więcej ci nic nie mogę życzyć, a ja auto sobie zmienię na jakieś lepsze, także byku, wszystkiego najlepszego, nara.
No dzień dobry, Kubuś, z okazji urodzin, nie wiem, które to, kurczę, ale ty chyba szesnasty dopiero będziesz miał urodzinki, co nie?
Filip. O, ale go kocham za to.
No takich szesnastych urodzinek, życzę ci przede wszystkim zdrówka, żebyś mógł dożyć tak starych lat jak ja w tym momencie.
No teraz serduszko skradł. <laughs>
Przede wszystkim, żeby ci psycha nie siadła, bo wiadomo, wszystko leci do przodu, a jak wszystko leci do przodu, to też dużo jest powikłań, żebyś zawsze stawał na wysokości zadania, żebyś rozwalał dalej tych wszystkich bambików w Fortnite i nie tylko, wspaniałych duo partnerów i tylko i wyłącznie
Co on ma w tle? Jakich powikłań? Jaśka P. Ale on ma te słuchawki godnie. No, przydaliby się. Dzięki, Filip.
i też duo partnerki w prawdziwym życiu. No chyba, że już jest, to żeby była cały czas i żeby było super i tak dalej.
<laughs>
Pieniędzy ci życzyć nie muszę, bo już masz. Sprzętu fajnego ci nie muszę życzyć, bo już masz. Przyjaciół fajnych ci nie muszę życzyć, bo też już masz. Życzę ci więcej spotkań ze mną i tej siłowni ze mną.
Fajnie pogadać do siebie. O, no ja miałem z nim iść na siłkę.
No i co jeszcze ci mogę życzyć, Kubuś?
Jezu, jest tyle rzeczy.
Żebyś dalej był tak wspaniałym i super gościem, jakim jesteś na co dzień i prywatnie i nie tylko, więc wszystkiego najlepszego, szczerze od serduszka, trzymaj się i raz jeszcze sto latek.
Kubuś, wszystkiego najlepszego, witam wśród dwudziestolatków.
Dzięki. Łysy.
Wszystkiego dobrego oczywiście, mordo, zdrówka, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, stary.
Zakolinia. To jest szef.
Rozwijaj się jeszcze bardziej. Eee, kobiety, jeżeli jeszcze nie masz, eee, bo w sumie nie wiem, ale kobiety.
<laughs> Łysy to zawsze będzie w serduszku.
Eee, szczęścia. Co, stary, nie wiem, podróży, podróży. Wszystkiego dobrego, mordo, trzymaj się.
Siema, siema wszystkim, z tej strony oczywiście Jarkos.
Jarkos! <laughs> Przywitaj się jeszcze raz.
Co, stary, nie wiem, podróży, podróży. Wszystkiego dobrego, mordo, trzymaj się.
Siema, siema wszystkim, z tej strony oczywiście Jarkos. Mam...
Jarkos.
<laughs> To chyba nie to. Kubuś, z okazji urodzin życzę ci, żeby otaczali cię prawdziwi przyjaciele. Zdrówka, bo w tych czasach jest potrzebne. Fakty, fakty. Pragnie szczęśliwych przygód za oknem.
<laughs> Fakty, fakty.
<laughs> Sądzę, że coś o tym wiesz. Spotkania na samym World Cupie.
Aha.
Tak, to wiem. Prawdziwej miłości i żebyś mógł dalej robić to, co lubisz. Pozdro.
Dzięki, Jarek.
Siemano, tutaj Jacob, dzisiaj zagram sobie z widzem Wiczolem, siemano stary.
Wajks!
Uh,
Wajks! Wiecie, że to było z Wiczolem nagry... <laughs> Czajcie, że ja wtedy z Wajksem nagrywam i to jest jego głos? I jeszcze raz wam to pokażę.
Dalej robić to, co lubisz.
Uwaga.
Siemano, tutaj Jacob, dzisiaj zagram sobie z
Wiczol YouTube. Patrzcie, to był mój fan. On, ja miałem Jacob podłoga YouTube, on miał Wiczol podłoga YouTube. Tak samo napisane. Niesamowity człowiek.
widzem Wiczolem, siemano stary.
Ten Wiczol to Wajks? Tak.
uh, siema Kuba, to ja Max. Albo w sumie Mitchell, zależy jak wolisz.
Szef, Olaf.
Eee, z okazji twoich urodzin chciałbym ci życzyć przede wszystkim dużo, ale to dużo zdrowia. Eee, no bo jednak dzięki zdrowiu możesz realizować jakieś tam postawione sobie cele.
Ale on mądrze, on mądrze mówi, nie?
Eee, chciałbym ci również życzyć, abyś był dalej tak zwykłym i zajebistym człowiekiem, jakim jesteś, bo głównie przez to wydaje mi się, że wiele, ale to wiele osób ma do ciebie aż tak duży szacunek. Chciałbym podziękować również za danie mi szansy na pokazanie się w internecie i mogę ze stuprocentową pewnością stwierdzić, że gdyby nie ty, nigdy bym nie próbował e, czegokolwiek robić w internecie i dalej byłbym tym szarym, zwykłym wiczolem. Jesteś na pewno osobą, która inspiruje wielu, ale to wielu młodych ludzi. E, na pewno jestem jedną z nich i, i po prostu dziękuję ci za wszystko, co dla mnie uczyniłeś. Jestem również w stanie stwierdzić, że wieczory, gdy sobie siedzę e, i oglądam Kubę grającego w jakąkolwiek grę, gadającego o czymkolwiek, są to jedne z milszych wieczorów, jakich dożyłem, <laughs> że tak mogę to nazwać. E, no ale co? Życzę ci po prostu najzwyczajniej w świecie zdrowia e, i mam nadzieję, że spełnisz wszystkie swoje plany, które, które masz gdzieś tam na pewno zaplanowane. E, I co? Życzę ci miłego dnia. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Mam nadzieję, że zdarzy się okazja, abyśmy się spotkali. I co? E, trzymaj się.
Też mam taką nadzieję. Dzięki, Wajks. Je...
Mega życzenia. Teraz nawet nie będę mógł go wyzywać już, że z trio nie gramy albo że Snake'a robimy. Już nie. <laughs> Dzięki, Olaf, naprawdę. No już nie będę mógł powiedzieć X X. Mega god życzenia, no. Wiecie, jaka to będzie pamiątka?
Wszystkiego najlepszego, twoje dwudzieste urodzinki dzisiaj, więc składam ci życzenia, abyś tam, kurde, się rozwijał dalej i żebyś w końcu na jakieś lepsze turnieje się w końcu dostawał i przechodził coraz dalej.
Blaszka! Szef! Aha. Aha.
No co, ja mogę powiedzieć, że powodzonka, tyle, na pewno spełnienia w karierze tam i streamerskiej, i youtuberskiej.
<laughs> To jest zawodnik mocarny.
Gratulacje, że przejścia z Twitcha na YouTube'a, chociaż pewnie to już dawno było.
Przejścia z Twitcha na YouTube'a, gratulacje widzowie, <laughs> jakby coś. No nie, myślałem, że do nikim nie powiem, że jest ćpunem na tym filmie, ale Blaszka to jest cztery dwa zero zawodnik all the time, najlepszy na świecie.
No i co? I że, że dwudzieste urodzinki tak szybko, no w sumie mój rocznik, ale to co?
No.
Najlepszego życzę ci i co jeszcze? I zaproś mnie w końcu może na tą domówkę kiedyś. Kiedyś byś mógł mnie zaprosić, co? Jak coś, no mieszkam w tym samym mieście, więc no ja czekam na zaproszonko, ale wszystkiego najlepszego jeszcze raz i co?
No jakbym kiedyś zrobił, to jasne. Dobra, dobra.
I trzymaj się. Cześć, cześć!
Cześć, cześć.
Cześć Kuba, generalnie to na początku chciałem ci życzyć dużo szczęścia, dużo zdrowia, w sumie zdrowie najważniejsze, żeby ci żaden frajer w Mercedesa już nie walnął, yy, żebyś był szczęśliwy, żebyś jakąś ładną dziewczynę znalazł, jakąś, która, z którą byś się dogadywał.
Nexe! Ja chcę jego pieska zobaczyć znowu. <laughs>
Dobra, a teraz yy, przejdźmy do konkretów.
Aha.
Mianowicie stwierdziłem, że mam dwa wspomnienia z tobą, które chciałem tutaj opisać. I wspomnienie numer jeden jest takie, takie pozytywne, bo jedno nie jest pozytywne, ale to na końcu, bo będzie puenta, ale to zaraz.
Aha. To się boję.
Generalnie pozytywne wspomnienie jest takie, że jak tak sobie pomyślałem, że masz urodziny i przypomniał mi się moment, kiedy miałem takiego streama, gdzie brakowało mi chyba dosłownie czterystu albo pięciuset subów do stu k i pamiętam, że wtedy totalnie, totalnie nie znaliśmy się i tak dalej, aczkolwiek ty zrobiłeś mi wtedy rajda i pamiętam, że to, to do dzisiaj chyba jest takie jedno z takich chyba bardziej szczęśliwszych wspomnień mojego życia, pod tym względem, że po prostu dawno, albo w sumie od po prostu nikt w tamtym okresie w moim życiu nic dla mnie bezinteresownie nie robił i to było strasznie takie urocze i to wspominam bardzo pozytywnie do dzisiaj.
O no.
A teraz negatywna historia.
Nie mów tego, ja wiem, co chcesz powiedzieć, Krystian, ja cię... Kocham cię, Krystian, ale nie mów tego, że mieliśmy się zobaczyć i ja mieszkam tu trzy miesiące i jeszcze się nie widzieliśmy. Błagam, nie mów. Po prostu nie mów.
Negatywna historia jest taka, że wprowadziłeś się do Warszawy trzy miesiące temu, ty szmato i dalej mnie nigdzie nie zaprosiłeś na...
Dokładnie tą głosówkę dostałem od niego na Facebooku. Tylko była jeszcze bardziej wulgarna. Tam tekstowo, ale no ma rację.
Nie no, tak serio, no to co? Jeszcze raz sto lat ekstra jesteś Kubuś, nie zmieniaj się i żeby ci się wiodło w życiu.
Dobrze powiedziałeś wcześniej, Krystian. <laughs> Dzięki. <laughs> Teku!
Siema Jacob, wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności, żeby wszystko się układało jak najlepiej, czyli jak dotychczas.
Maciuś nawet jest z World Cupa.
No i wszystkiego sobie, co tam życzysz. Pozdro.
Pozdro!